A, a bo, bo to już, to już się nagrywa, tak? To, yy, to dzień dobry, to ja. O, ten, ten, ten mały ludzik, co wam tutaj macha, to ja. To są moje koty i te koty bardzo lubią robić coś, jak ja nagrywam, a jeśli nie nagrywam, to nic nie robią i sobie śpią po prostu.
O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie umiał. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, widziała Polska i cała Unia. O Grzegorz Braun, o Grzegorz Braun, kto zgasić świecę, tak będzie.
A to jest mój kanał na YouTube i jest tam parę rzeczy bez większego kontekstu, ale znajdą się tam też rzeczy z większym kontekstem dla wszystkich, a nie dla jednej grupy ludzi, którzy robią kampanię w D and D. A jeśli na przykład nie lubicie YouTube'a, no to to jest mój Instagram. O, można kliknąć w ten przycisk i wtedy nawet nie musicie specjalnie wchodzić w moje konto, żeby zobaczyć, co robię, tylko po prostu będzie wam się to wyświetlać. Tak, bardzo polecam. To na razie tyle i po prostu z- z- zafollowujcie mnie, please.